Z tej strony Mikolo i dzisiaj nagrywamy kolejny film. Mm. Znowu o grze Lamar. Ym, zostawiajcie, ja, jak ten film wam się spodobał, zostaw, zostawiajcie subiki, lajkujcie. A my przechodzimy do odcinka. Ym, gramy znowu w ten Lamar. Po prostu. No... Jeszcze oczywiście nic nie napisaliście, ale no. Po dwunastu godzinach tak szybko wsta- wstawiam film nowy. Chce mi. Um, tutaj oczywiście ta migawka to są te. Się, się nie przejmujcie, ja, ja to wam ściszę, żebyście się, się nie przejmowali. Mm. A my znowu zbieramy pieniądze. Mamy już czterdzieści jeden bilionów. Całkiem sporo. Um, próbujemy uzbierać więcej. Ciągle. Um, no. Lecimy, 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 lecimy. O, już koniec prawie. Też znowu nie ma y, y, z kamerką w filmiku, bo no by chyba YouTube mnie tak jakby zbanował. Ym, to jeszcze straż chyba wyjechała. Tutaj ode mnie. Pod, pod moim blokiem jest straszną. O, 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 mamy ulepszony ogród. O, ale ładny. Ogród fajny. Ym, do, dobra, to za siedem, to też za siedem. O! Jo, tam jest jacuzzi. Jaki bałwan. <laughs> Tutaj teraz widzicie. Mm. O, bilion możemy zebrać. Ale fajne. O, o, o. O, o, o teraz dwa biliony. Mm. Znowu mi się odbiło. Nie wiem, dlaczego ja cały czas bekam. No, przy rzeczy, tak niedawno zjadłem śniadanie, więc no. Już jest połowa i będziemy mogli coś kupić. Ale <laughs> znowu mam tyle samo bilionów, tyle co na początku. Ale, ale to szybko biliony. Ty w ogóle dziwne rzeczy w tym streamie tutaj w tej grze. O, o, dobra. trzydzieści sześć. Mm.
Tylko, o, o, to teraz piękny dom. Tro, trochę może z kamerą ulepszamy. Trzeba po, poulepszać. Trochę kamerę. O! Wow, ale fajne rzeczy. Dobra. A my teraz trochę porobimy tu. Dobra. <laughs> Ja, ja myślałam, że nie idzie nagrywanie, ale idzie. Yy, oglądajcie też mój poprzedni film. Yy, o tej, tej samej grze. No. O, ja do was chyba wrócę, kiedy już będzie ze, no nie sto bilionów, ale będzie sporo. I nie będzie tak jak wtedy, że tata mi zwrócił uwagę. Zresztą to już ma sto dwadzieścia trzy wyś-, sto dwadzieścia trzy wyświetlenia. Więc bardzo wam dziękuję i pa-, przepraszam, że tutaj coś się wyświetliło. Bardzo wam dziękuję, że tyle wbiliście w taki krótki czas. A my się widzimy, kiedy już będzie z, no, trochę tych bilionów będzie. I no. I się widzimy niedługo. No, y, wróciłem. Je-, jest trochę uzbierane, trochę więcej. Mm. Też może niedługo będzie <laughs> kolejny film jutro. Albo może jeszcze dziś, nie wiem. Może założę też drugi kanał z moim tatą. Zobaczę. Nie wiem. Y, jest tutaj uzbierane trochę. I chyba wezmę... Co tutaj wziąć? Może... Ech, nie wiem co. Ja chyba ubrania mu ulepszę. A już historyjka. Możecie se zatrzymywać i czytać, bo ja to nie chcę tego czytać. Tylko dla was tak zatrzymuję.
Dobra. Znowu jesteśmy. Trochę mamy mniej bilionów. No chociaż to się nie dziwi. Yy, pyk. Dobra, już połowa. No ale w ogóle, no, będę miał kanał z tatą. I jeszcze nie wiem, jak on będzie się nazywał i czy w ogóle go będziemy mieli, a jak będziemy mieli, to powiem wam, jak będzie się, się nazywał w filmie short. Albo po prostu. Ja jeszcze może z, z moją mamą i z tatą i ja. Wtedy może jeszcze będzie. To, to, to też by to było fajne. Może to będzie się nazywał... Yy, nie wiem, czy w ogóle jeszcze będzie. Taki film. No. Mm. Trochę nam tutaj się uzbiera tutaj teraz w tej grze pieniędzy. I lecimy, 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 lecimy. A, jest! E, p, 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 Dobra, chyba ulepszę pojazd, albo szczerze to zegarek ulepszę, żebym zegarki. O, o, ma zegarek. Mm. Sobie tutaj jeszcze, o, coś z tych. Raz, dwa. Raz, dwa. Aha. Aha, no super. Ehm, mm. Czemu mi to się nie u... Aha, dobra, bo to się ulepszyło też do ma na maksa. No dobra. Aha, czy się podoba ci ta gra? Dopiero później. No. Mm. Ja akurat siedzę w kiblu. Dobra, o, nie, jest o, bilion. Dobra, tutaj. Tutaj, aha, bo to jest jak najtaniej do... Mhm. Przepraszam, że coś tutaj na Snapchat weszło. Um.
W ogóle to wbijajcie na te dwa shorty, które opublikowałam chyba wczoraj. Jak one się nie opublikowały dzisiaj albo północy, bo ja opublikowałam wczoraj o gdzieś o dwudziestej drugiej albo jeszcze później. Ja, z, ja z, zrobiłem ten pierwszy odcinek gdzieś o, jeszcze jak byłem na działce o dwudziestej, no dzisiaj o dziewiętnastej albo o dwudziestej. Zrobiłem, ale nie jeszcze ten. Um, to lecimy dalej. Piszcie, jaką grę mogę grać albo co robić, bo to też by się przydało. Pyk, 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 pyk. Dobra. Też może niedługo, jak będę na działce, to, to też nagram filmik albo film short. Jak coś robię. Mhm. Jeszcze o, o moim kładzie to w ogóle, tak w ogóle to jeszcze kupiłem yy, rejestrację i zamontowałem. Jak będę na działce, to może nagram o rejestracji mojej. O, mamy, mamy kolejny. Dobra. Aha, samochód to nie aż tak dużo go ulepszyłem, ale czekajcie, jeszcze zobaczę. Ja... Chociaż dobra, już nic. W ogóle, co, co on odwala tutaj? Co on odwala? Ten mój, moja postać w tej grze to ja nie wiem, ale to się odwala. O. W ogóle to wbijajcie, no subskrybujcie, bo ja bym bardzo chciał tutaj nagrać jakiegoś na przykład vloga, albo no nie vloga, tylko po prostu no to, co się nagrywa, tylko można tysiąc subskrypcji mieć i to nagrywać. To bym bardzo chciał. Możecie też pisać, jak bez tych tysiąca subskrypcji, ale oby to działało, a nie, że jakiś ten. O, mamy, mamy, mamy. Jest.
szesnaście bilionów. Dobra, ulepszam. Samochód się nie ulepszył, ale to co innego. No to jeszcze nie będzie koniec na ten w ogóle odcinek chyba. To może niedługo będę kończył ten odcinek, bo on już trwa dwanaście minut. W zasadzie to trzynaście. Hmm. Yy, jakie gry jeszcze może nagrywać mam? Ja nie wiem. Co ja mam nagrywać już. Jeszcze dziś na pewno po tym odcinku nagram od razu kolejny odcinek o jakiejś innej grze. No, nagram jakoś. Nie, nie, może będę miał właśnie takich kilka kanałów, ale no, jeszcze od razu potem nagram inny, bo da, dawno nie nagrywałam. Muszę to, to nadrobić. I <laughs> wstawiam kilka filmów naraz, żebyście mieli co oglądać i żebyście no jakoś się wyrobili z tym oglądaniem, bo zanim ten film się wrzuci, jest w ogóle, która jest godzina? Jest jedenasta trzydzieści siedem. Yy, to musi się jeszcze wstawić, no a pewnie o jedenastej czterdzieści to wstawię. To, to możecie zobaczyć, o której to się wstawi, bo to z pół godziny albo godzinę się wstawi jeden film. Ym, no to dziś będzie chyba koniec na ten odcinek. Wczoraj się, się nie pożegnałem, bo sami wiedzieliście co. Ym, I no chyba będzie koniec tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze dzisiaj pewnie nagram z dwa odcinki, albo nie wiem. No, to, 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 to do następnego odcinka. Cześć!